Kumpel, widzisz tego X-Raya za prawie 4000 zł? Może być twój. Tak samo jak ten bajonet za prawie 2,5 koła. Przyda ci się kod fijako, który daje ci 4 zł na start i aż 20% bonusu do depozytu. Więcej info już za chwilę. Siema przyjacielu, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i witam cię nie byle jak, albowiem witam cię trwającym obecnie giveawayem, właściwie to aż trzema. Jeżeli wpłacisz 17 zł z kodem fijako, to bierzesz udział w rozdaniu na te Black Tie. Jak wpłacisz 27,50, bierzesz udział w rozdaniu na Black Tie i na Bayonetta Tiger Tootha. A jak wpłacisz 38,50, to bierzesz udział w rozdaniu na Black Tie, na Tiger Tootha i na Kałacha X-Raya. Pula nagród ponad 10 000 zł, a kod, słowo klucz, kod fijako oczywiście, więc warto, myślę, o tym wiedzieć. A my zaczynamy sobie dzisiejszą przygodę. Pamiętajcie oczywiście, że Casehack jest stroną tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No nie masz 18, grać tutaj nie możesz, a my zaczynamy z Royalem czy z... No wolałbym już chyba tego Gamma Dopplera, ale Royal też nie będzie zły. Okej, mamy tego Gamma Dopplera. Ubłagałem i mamy bardzo dobry początek. Fenomenalny początek tego odcinka. To mi się podoba, sprzedaję go od razu, no i dzisiaj to się zabawimy. No kurde, jak jest budżet, to się zabawimy. Tutaj ciekawa batla za 9 koła. Kopiuję, zżynam ją po chamskości, lecę, no nie, na klasyku, ja wierzę w swoje umiejętności, chociaż w sumie teraz trafiłem, więc wypadałoby, żebym teraz faktycznie przestał trafiać, ale być może pasa się tutaj podtrzyma i być może dalej będzie dobrze szło. Na początku Stewie 2300 wyleciał dosyć ostro z procy. Wallbang, no, fajnie, fenomenalny negev, cudowny. 2000 zł, ajajaj, no mocna skrzynia. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350, innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. No i nie byle jaki też ten Bayonet Turret poleciał. Battle Scardik co prawda. Dwa Royale, miejmy nadzieję, że mój będzie potężny. Tutaj do trafienia nawet Butterfly Tiger Tooth za 15 koła. Mamy flipa. Flipa Gamma Dopplera za 5700, więc w porządku, w porządku. Jesteśmy drudzy w tym wyścigu. Zaraz po bocie Nitro, drugi Royal pod rząd! Drugi Royal pod rząd, tu Karambit Lord do trafienia. Błagam, taki zadyszkę byłby fenomenalny, cudowny, bardzo bym go chciał. No ale mamy flipa. Mamy flipa Fade'a za 4000, wysuwa nas to na prowadzenie, ale przewaga potężna nie jest. No umówmy się, dorzucamy dobrego guta. Dobry gucik nie jest zły, więc bardzo, bardzo przyjemnie. 3000, o kurde, dwa razy Royal u oponentów. No jakby to Under to skakał z radości, ale to jest 4 za 830, więc jest szansa, no ten bajonet. Ajajajajaj. I w ogóle Nitro mnie wyprzedził, oni we dwójkę mnie wyprzedzili jeszcze. Vapor Wavik, no dobra. Wychodzę na prowadzenie, ostatnia skrzynia. Ostatnia skrzynia, ona nawet nie jest na Jokerze. Nie wierzę. Stewie to tymi gównianymi shadowkami zgarnie? Ja pierdzielę, naprawdę? Po takiej batli takimi gównianymi shadowkami to sobie zgarnie? Ale to było close, no. Na Underze też by nic nie siadło. Więc no cóż, no mówi się trudno, żyje się oczywiście dalej, no. Zarąbaliśmy battle i no cóż, nie wyszło na nasze. Ojejku, on dalej ciśnie tego typu battle? No dobra, no ale na czterech na klasyku?
Na Underze i na trzech. No, powiecie, że pipi. Poniekąd się z wami zgodzę, no. Bot Nitro, no Bot Nitro na swojej skrzyni może być akurat mocnym zawodnikiem. No bardzo blisko te Pandora's Boxy u niego były, no ale niestety nie dla nas. Zobaczmy, co by tu się jeszcze mogło wydarzyć. Oj, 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 nawahał mnie. No jak kozi wychodzę na prowadzenie, niech będzie. AWP Fade i Capybara, dobra, bardzo mocne dropy. AWP Fade u bota Nitro, na skrzyni Nitro, bardzo dobrze, zgarniamy to. Zgarniamy to i z 8800 mamy 19300, więc bardzo milusio, dyszka na plus, to mi się podoba, jest dobrze. Jest dobrze. Tutaj, no to była fajna batla, to była fajna batla, to mi się podobało. To może to jest w ogóle przepis na sukces, ty. Ile kosztuje ten Nitro na Jokerze? On może być drogi. 10 koła. Jednego sobie walniemy i to zrobimy. Zrobimy coś takiego. Zrobimy to na szarku, na 3 osoby i dodamy tutaj koniecznie bota Nitro, bo mam wrażenie, że on na swojej skrzyni on może rozwinąć skrzydła i jego ziomeczka, pana Szymona, również sobie dodamy. I miejmy nadzieję, że teraz coś ciekawego się tu wydarzy. Czyżby... O kuźwa, oj, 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 uciekaj stąd, uciekaj. Nawet nie chcę patrzeć, ile z tego było. Ja nawet nie chcę tego widzieć. Przysięgam, wolałbym, żeby to się nie wydarzyło. Turbo Win, 3500. Miejmy nadzieję, że nazwa tej skrzyni zobowiązuje. Okej, Crimson Wave'y, nie, to nie są Crimson Kimono, one mi się zawsze tak niesamowicie mylą. W sensie z wyglądu w CS-ie odróżniam, ale tak jak lecą, czy tak tylko miniaturkę ich widzę, no to kurde, identiko dla mnie. Chinatown. Chinatown, no to skrzynię bardzo lubiłem swojego czasu. Ona przeszła co prawda istną przemianę tutaj. Czy to jest glow up? No chyba to glow up nie jest na chwilę obecną, bo ta skrzynia naprawdę potrafiła fajnie oddawać. Naprawdę potrafiła być nie byle jaka. No ten Tiger Tooth obok byłby lepszy, ale też mamy profita, więc jest profit, uciekamy. Idziemy do skrzyni eventowej, która na Jokerze wyniesie nas 3300 i popatrzmy. O kuźwa, headshot. Boże, dopomóż. No niedobrze się dzieje. Okej, Marble Fade'ik, to już nic nie gadam. 4300, fajno, fajno, dobrze się podziało. Case Battle zatem, stwórz battle. I co byśmy sobie tutaj mogli ciekawego, ambitnego zrobić? Co byśmy tu mogli fajnego tutaj ugotować? Kurde, nie wiem w ogóle, w którą stronę iść, czy under, czy klasyk, ale to chyba niewiele nam zmienia na tym etapie. Weźmiemy po prostu, dupniemy sobie coś takiego, ideolo, i weźmiemy 2 na 2 na klasyku. Liczę w nasze umiejętności po stronie CT. Dodam sobie jakiegoś fajnego kamrata. Niech będzie, albo Tchorcho, bo czemu też nie. Ma potencjał, dobrze mu z oczu patrzy. To jest taki typek, co mówi dzień dobry sąsiadom zawsze na klatce. Więc miejmy nadzieję, że będzie też trafiał powalone przedmioty. Aha, tylko to jest bot poker. No to to jest jeszcze milszy zawodnik, no ale dobra, spokojnie, nie będziemy teraz narzekać na naszego teammate'a, bo to byłoby bardzo niefrasobliwe. Tak czy siak, no póki co te dropy takie trochę do zapomnienia. Takie delikatnie rzecz ujmując gówniane, żeby nie powiedzieć inaczej. Dobra, jest Royal, ja już nic nie mówię, no ale poker też musiał mi odpowiedzieć Royalem. Z tego można nawet Owl polecieć za 32 koła, byłoby naprawdę milusio. Mamy Owla! Let's fucking go! Owl trafia dla mnie i teraz mamy mocną przewagę, 22 tysiące złotych.
Dobra, jest Royal dla oponenta, z czego może powiedzieć dobra. Sloter za dychę, możesz brać, chłopie. Karambicik za ósemkę, za 7600. Spoko, spoko, takie dropy jesteśmy w stanie tutaj tolerować. Bardzo dobre dropy z ich strony, w sensie takie widowiskowe bym powiedział, bo wartościowo, no spokojnie, 14 tysięcy, o kuźwa. Dobra, Tiger Tooth. Przeżyjemy tego Tiger Tootha w razie czego. No byłoby miło, jakby jakaś tam dziewiątka. O kurde, no ale to nie będzie aż tyle warte. Dziewiątka, przeżyliśmy to. Dobra, jeszcze trzy skrzynie. Mam nadzieję, że ten mój Owl nie będzie sprzeniewierzony. I bot Horcho, którego tak wychwaliłem, tak mu dupę wylizałem, no trafia takie śmieci, że to się w głowie nie mieści w ogóle, no. Ostatnia skrzynia, a z niej nawet M9 za 8 koła, ona można zdetronizować. Mamy Royala. Mamy Royala, więc te amfibiusy nam nie straszne i miejmy nadzieję, Hot Rodzik byłby milusi. No ale mamy M9 Autotronic, która wysunie nas tutaj jeszcze większe prowadzenie i zgarniamy. Tak jest, 21 tysięcy na plusie, to mi się podoba. Owl, którego zgarnąłem, leci do mnie i mega, mega mi się to podoba. Nie będę go ukrywał, ja sobie go tutaj spieniężę od razu, bo kto mi zabroni, nikt mi nie zabroni. I coś bym jeszcze... O kuźwa! Ty, dobra, musimy tutaj Boroła sobie walnąć, bo inaczej nie uzbieramy. Ile mamy? 34. No dobra. Tyle za dużo? Tyle. No to chyba jest głupota, ale spokojnie, batla za 100 tysięcy złotych, proszę państwa. Ojejku, battle, o kurde, to była skrzynia za dwie dychy. To była skrzynia za dwie dychy i dało nam 120 złotych. No to już jest śmiech na sali. To jest ogólnie klasyk, więc wypadałoby coś trafiać. Skrzynia za 16 koła, Pandora's Boxy odpowiada mi White Lotusem, który trochę mocniejszy, Battle Scaredy nam poleciały. Ogólnie kiepsko Vice'y z mojej strony. Jako Tiger tu mocniejszy, te Vice'y też w kiepskim stanie, mega ma 14 tysięcy przewagi, to jest powalona batla, są jakieś popieprzone itemy. No nie wiem, co tu się wydarzyło, że ta pierwsza skrzynia w ogóle nie zadziałała. Coś tam, wiecie o co chodzi, no dała nam tam no totalnie najbardziej gówniany drop jak się dało. No i chyba tym dropem, no przypieczętuję swoją tutaj wygraną. Ajajajajaj, ale lubię tego ziomka, więc wyśmiejemy go tylko. Wyśmiejemy go, no to już się nic nie może wydarzyć chyba, co? Gamma Doppler, no M9 bardzo ładna, no ale co z tego? Co z tego? 160 tysięcy z bitwy za stówę. Oj, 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 no i świzdu gwizdu. Owl poszedł, sami wiecie gdzie, no. Oj, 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 no ale przynajmniej co zobaczyliśmy, co przeżyliśmy, to nasze. Pamiętaj oczywiście, że CaseHug to strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No nie masz osiemnastki, grać tutaj najzwyczajniej w świecie nie możesz, tak jak to już mówiłem. Bardzo często tu stracisz, bardzo często tu przewalisz, no musisz o tym po prostu wiedzieć, nie ma innej opcji. I pamiętaj o kodzie fijako. Bajonecik Fate, bardzo przyjemnie. Kod fijako, wpisujesz tutaj klikając w plusik, wybierasz spośród wielu metod płatności, cyk pyk. I oczywiście tutaj wpisujesz kodzik fijako, warto wiedzieć, nawet jak nic nie wpłacasz, w pełni rozumiem, naprawdę w pełni rozumiem. 4 zł otrzymujesz totalnie za nic, totalnie za friko. Dużo skrzynek możesz sobie za to znaleźć, ale otrzymasz też 20% do ładowania, czyli przykładowo chciałeś płacić stówę, otrzymasz 120, chciałeś płacić tysiaka, otrzymasz 1200. Nie namawiam, nie zachęcam, ale myślę, że spoko to wiedzieć. Pamiętaj też o rozdaniach, o których mówiłem na samym początku i trzymaj się. Do następnego, yo!